I trzymaj! Trzymaj! Głowa nisko! Trzymaj, głowa nisko!
Nie schodź! Nie podnoś się, trzymaj!
Trzymaj cały czas tak, jak trzymasz! Teraz i trzymaj! I nie puszczaj!
Dawaj, dawaj,
Mocno się, nic nie zmieniaj! Dobrze. Dobrze. I trzymaj. Teraz mocno. Dobrze, i do niej. Dobrze, Oliwia. Tak. Ręka do tyłu. Jest! I trzymaj teraz, głowa nisko. Trzymaj, jest trzymanie, Alan, trzymaj to. I do tyłu, do mnie, do mnie, dobrze, dobrze. Nie, nie pchaj. Dobrze jest i pon.
Drugie miejsce Cygan Tosia.
Drugie Płaczek Alicja, miejsce trzecie Pisarek Jagoda i miejsce trzecie Cieślak Oliwia.
Do trzymania, wyjdź z boku, przechodzi.